Ja was będę kierował.
Co?
Przycisk nagrywania, róbcie.
Chyba że Patryk zabierze całe szczęście w meczu. O, no i zabrał! Mieli wchodzić, a tu a trzech jest u mnie. Patryk, cięcie rób, nie było tego.
Gdzie nie było tego, recall i znów poszedł.
<laughs>
Nice, Patykson! Pod klipy, pod klipy.
Patryk, dawaj po ciele! Jak on chce to ugrać?
60 był.
Ej, dobrze, że się zatrzymałeś, też mi się ping zatrzymał.
Co on robi?
Robi load.
Robi loda! Zaufaj mi.
Dobra, no.
No, to na to się tepnij.
Mogę ci zaufać.
Szybko! Dobra, teraz to już ci.
Patrz, i co?
Ja to stoję, gram jak chuj.
O, dużej tu.
Patykson free kille. Dzień po ciele dniem straconym.
Fajna.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Minus 130 szmata.
Nie daj tego głupca!
GG, GG.
<laughs>
Ja pierdolę, dół jeszcze. Minus 70 Jetta, minus 120 Astra.
Nice. Jeszcze jeden.
Ty! No sramu na niego.
Cofnij, cofnij.
Na tego typa.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Macie pakę.
On tak buźkę otworzył, a ja na niego tak nasrałem na niego. O tak o, tak wiesz, z języczkiem tak. On tak wciągnął jak odkurzacz.
Weź zamknij dupę, kurwa. Chuj mecz.
No co jest?
O!
W końcu. Kurde, po ciele nie zadziałało.
Dobrze, zabiłem go, dobrze.
Co, sejwujemy?
Kuchnia. No idź kuchnię, tam gdzie twoje miejsce.
Opłaca się.
Nie, <laughs> to normalnie sejwuję na silverach.
O.
Timing.
O, widzisz?
Ja pierdolę.
Lepiej.
Jak będzie tu lotka, to mi zniszczycie, tak? Czy nie?
Nie.
Chuj wam w dupę. Pomóżcie mi, bo ja się go boję.
Za żółtym.
Gdzie on jest?
Za żółtym. Nice. A info nawet nie było, że już są, kurwa.
No bo mnie tam nie było.
Dobra.
Dobrze.
F1.
No to defuj, no.
Co? Pano, smoka rzućcie i defuj. Siniak defuj.
Ej, ale to było takie pro.
O.
Ja to dałem, oni mnie nie widzieli. Nice, on daleko,
Na gołego, defuj
Kurwa, nie wiadomo.
on daleko.
na...
Kill, kill, kill.
Jeszcze jeden jest tutaj.
Flash! Dawajcie Franka, dobrze.
Nice.
Franek mi dał na flashu heada, no ale dobra.
Ej, ej, wiecie, co ja mam w ręku?
To jest gówno.
Kutasa.
<laughs>
Ja ci go...
Jeszcze dwóch.
Masz.
Dobrze, zrobiłem jeszcze.
Też poleciał. Jeszcze jeden.
Raszuj.
Dobrze, jazda panowie, wyduszeni, wyduszeni.
Rasz.
To ja mam u siebie w mieście takiego Mendela, który zbiera zem, a był w 1 z 10 kilkanaście lat temu.
<laughs>
No dobrze skończył.
<laughs>
Wygrał?
Ej, cicho. Coś B.
To wygrał, wygrał, ty byś wygrał, ty.
A, przegrał.
Ty byś to wygrał na pewno z tą twoją wiedzą o Valorancie.
Jesteś.
Kto ci kazał tam wchodzić?
Garden.
Jeszcze jeden po lewo.
Defuję na gołego.
No garden. No dobrze.
Gardener.
Zobacz, Gardner nie wyrewaruje, kurwa no.
Gardener, ty jesteś tak pijany.
Tak.
Ale to 8 kili ma.
Jak?
Hila, hila! A on nie ma hila, dobrze.
Ja mam nie ma.
<laughs> Ty, Guardian skin. O ty, obodusę.
O, plecy.
Czekaj, czekaj.
Plecy na blisko.
Dobrze Franka zabiliście.
Ja pierdolę. Od mida.
Głowę.
Czekaj, stój tu, stój tu. Jak normalny.
Stój tu!
Tu jest.
Lagi mam, lagi mam, lagi mam.
Nie płacz.
<laughs>
Nie pierdol.
Nie, nie ruszaj się, bo lagi mam.
Marek, sztywno!
Po ciele.
Czekaj, zostaw.
Nice.
Dobrze, Patryk, dzieciak szczęścia.
Szpry.
Chłopie, czemu ty się tak ruszałeś? Lagi przez ciebie miałem.
Ej.
A już lucky heady nie były. Dobra, już lucky headów nie rozdawał pewnie, co nie? A już pakiet. Jak go nikt nie widział?
Kurwa.
On stał obok smoka, kto...
Plantuj. Plecy mogą być?
Nie wiem, ja to samemu wchodzę na tego sajta, no ale okej, no.
Omen, plantuj.
No ale to mi cover, chodź tu.
Ale co mam ci coverować?
Coverujcie go, bo oni mu tu wyjadą z dyszki.
Dobry jesteś, dobry, dobry gracz jesteś.
Mówiłem wam. Nie no, Patryk, ty masz takie szczęście, chłop cię nie trafia, jak plantujesz, reportuję cię.
<laughs>
Screen, dwóch screen, tu.
Bywam.
Czekajcie, ulta biorę.
Ale umiecie wchodzić ze mną?
Dwóch tutaj.
Kurwa, co to za flash?
Masz go, masz go, C, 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 C. No proszę. O.
Co to jest?
<laughs> Jest na heavenie chyba teraz. Nice.
<laughs> Ale ty jesteś dobry. To było najlepsze.
No, wkurwiliście mnie, bo macie farta, no nic wam nie poradzę.
GG, thanks for game.
Jazda.
Nie.
Dojeżdżam go, dajcie mi chwilę. O jest!